dwudziestego drugiego lutego na Polanie Jakuszyckiej rozpocznie się Festiwal Narciarstwa Biegowego, czyli czterdziesty czwarty Bieg Piastów. I choć do tej legendarnej imprezy pozostało kilka tygodni, to już dziś można powiedzieć, że wydarzenie pobije kolejny rekord frekwencyjny.
Zapisy idą naprawdę w rekordowym tempie, jesteśmy bardzo zadowoleni. Dobrą wiadomością jest to, że jeszcze można się zapisać na wszystkie dystanse.
Do tej pory na listach startowych widnieją uczestnicy niemal z całej Europy, a także ze Stanów Zjednoczonych, Australii i Kanady. Dużym zainteresowaniem cieszy się bieg na koronnym dystansie pięćdziesięciu kilometrów.
Do tej pory rekord frekwencji na naszym koronnym dystansie pięćdziesięciu kilometrów wynosi tysiąc sześćset sześćdziesiąt jeden. Mamy w tej chwili tysiąc siedemset trzydzieści osób opłaconych, zgłoszonych, więc mamy nadzieję ten rekord pobić. Wszystkich zgłoszonych na Bieg Piastów mamy ponad pięć i pół tysiąca, miejsc mamy prawie siedem tysięcy.
Tymczasem tegoroczna zima nie rozpieszcza miłośników narciarstwa biegowego na Polanie Jakuszyckiej, ale jak zapewniają organizatorzy, bez względu na warunki pogodowe Bieg Piastów się odbędzie.
Staniemy na głowie, bez względu na wszystko, żeby Bieg Piastów się odbył i on się na pewno odbędzie. Choćbyśmy mieli łopatami ten śnieg tutaj przynosić, przywozić ciężarówkami z całych Karkonoszy, z całej Kotliny, to zrobimy to. Bieg Piastów na pewno się odbędzie.
Jak wiadomo, na Polanie Jakuszyckiej trwają prace inwestycyjne Zimowego Centrum Sportu. W związku z tym nastąpią zmiany organizacyjne, choć nie będą dotyczyć tras narciarskich.
Budowa nie ma wpływu na rozmieszczenie tras biegowych. Została tylko wyłączona z użytkowania Polana Jakuszycka, więc miasteczko, które się tam zajmowało i meta, będzie musiała być przeniesiona w inne miejsce. Miasteczko zostanie zorganizowane na dużym parkingu, meta zaś na końcówce dolnego duktu. To są jedyne zmiany logistyczne, które zajdą ze względu na rozbudowę.
Ze względu na budowę zostanie ograniczona także ilość miejsc parkingowych, stąd apel organizatorów do uczestników.
Zachęcamy, żeby łączyć się w grupy albo żeby korzystać z zorganizowanej komunikacji, z naszych shufflebusów, autobusów, które jak co roku są organizowane i, i które startują już z Jeleniej Góry do Jakuszyc na Polanę Jakuszycką.
Więcej informacji dotyczących czterdziestego czwartego Biegu Piastów znajduje się na stronie bieg myślnik piastow kropka p l.